Rozmawiamy z panią Alicją Tubaj, przewodniczącą Gminnego Koła Gospodyń Wiejskich z Woli Siennickiej. Czy może nam pani powiedzieć, od jak dawna istnieje koło, w którym roku zostało założone?
Dokładnej daty w tej chwili nie pamiętam, ale podejrzewam to 52, 53 rok. Musiałabym zajrzeć w dokumenty, ale w tych latach, z chwilą, gdy powstawały przy kółkach rolniczych koła gospodyń, bo pieczę początkowo nad kołami gospodyń sprawowały kółka rolnicze. W tym czasie powstało nasze koło. Pierwszą przewodniczącą była jeszcze żyjąca do dziś pani Mochnie Joanna. Nie mieszka na naszym terenie, mieszka w Krasnymstawie, ale my mamy z nią kontakt, także przy każdej okazji, przy jakichś świętach, jeżeli stan zdrowia pozwala, to do nas przyjeżdża, a jeżeli nie, to my jeździmy do niej, także kontakt mamy.
Czy może nam pani powiedzieć o działalności koła?
No, duża to była działalność, zależy w jakiej dziedzinie, bo i w kulturalnej, i w gospodarczej, i w różnych konkursach brałyśmy udział, czy to na temat rolnictwa, czy nawet jakichś takich kulturalnych. No i działalność zespołów śpiewaczych. Początkowo chóru męskiego, właściwie to już do chóru męskiego to bardziej opiekowała się straż, ale z chwilą, gdy już to nasze wolańskie echo zamilkło, w 97 roku staraniem moim i staraniem pani Krystyny Chwaszcz, jednej ze śpiewaczek, żeśmy reaktywowali ten zespół śpiewaczy poszerzony o panie z koła gospodyń. No i do dziś dnia zbierają się, śpiewają, biorą udział w różnych imprezach kulturalnych na terenie gminy, nie tylko, bo i uczestniczyły i w Chmielakach, brały udział w konkursie, no, z różnym aspektem, bo i nagrody przywozili, i dyplomy uznania, i na któreś tam miejsce, bodaj w Ryjowcu to chyba drugie miejsce w czasie przeglądu dorobku kulturalnego wsi zajął chór. Także tych osiągnięć jest sporo. No i mówię, też różne pomoce na rzecz powodzian, na rzecz, na przykład u nas było takie dwa zdarzenia, dwa razy pomagaliśmy pogorzelcom, pomagamy również zbiórce ziemiopłodów dla szpitali, dla szpitala, dla domu dziecka. Kiedyś to były słynne akcje Pomóż dzieciom przetrwać zimę i dary rzeczowe, żeśmy prowadzili zbiórkę, oczywiście pod nadzorem tu Urzędu Gminy, ale bo to jeszcze pod <laughs> Urzędem Gminy kiedyś było.
Ale takie właśnie różne przeprowadza się akcje. No i konkursy, i nawet i ostatnio to i były te konkursy w ramach oświetleń świątecznych, obejścia, były konkursy odnośnie ogródków kwiatowych, no też panie aktywnie uczestniczyły, też były wyróżniane, także na tym poziomie to też brałyśmy udział.
A czy mają Pani jakiś swój znak rozpoznawczy?
To znaczy, jako takiego logo swojego nie mamy, ale każde zebranie, każde spotkanie mamy swój hymn koła gospodyń. Zawsze staramy się na początek, żeby po prostu nie zapomnieć słów, żeby to bardziej sobie przybliżyć. Zaczynamy każde spotkanie. Nawet i w tym roku zbierałyśmy się z okazji Dnia Kobiet i rozpoczęłyśmy nasze spotkanie hymnem koła gospodyń.
Dobrze. Dziękujemy za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiamy z panią Szarą Jadwigą, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich z Baraku. Czy może nam Pani powiedzieć, od jak dawna istnieje koło? W którym roku powstało?
Koło powstało z większością kół, razem z kółkiem rolniczym w 1961 roku. Założycielem kółka rolniczego był Władysław Jakubiec, a Skiba Halina była założycielką Koła Gospodyń Wiejskich.
Dobrze. A czym zajmuje się koło?
Czym zajmuje się koło? Kiedyś sprowadzałyśmy pisklęta, rozprowadzałyśmy krzewy ozdobne, kwiaty. Teraz to jest na porządku dziennym bardzo dużo sklepów specjalistycznych, bardzo blisko mieszkańców, także to już nie ma takiej tradycji, ale zajmujemy się, mamy zespół śpiewaczy, schodzimy się wieczorami, robimy jakieś konkursy, pokazy. Ostatnio był u nas na wsi kurs agroturystyczny. Także dostałyśmy uprawnienia takie na piśmie, takie dyplomy. Jeżeli byśmy chciały założyć działalność agroturystyczną, to już byśmy miały podkładkę, że to już nas. Mamy ogólne rozeznanie co i jak w przepisach, w naszych prawach i obowiązkach. Coś takiego.
Czy mają Pani jakiś swój charakterystyczny znak?
Mamy zespół śpiewaczy, a kiedyś na 25-lecie pani Maria Kiełbasa namalowała piękny warkocz słowiański. Dziewczyny słowiańskie miały długie warkocze i to było nasze logo. Ale to takie tymczasowo, nie używamy go jako pieczątki czy coś, tylko na honorowym miejscu jest w naszej świetlicy.
Dobrze. A którą jest Pani już z kolei przewodniczącą?
Oj, to bym musiała policzyć, może szóstą. Może szóstą, ale ja już jestem 28 lat. 20, od chwili założenia zespołu.
Fajnie.
Dobrze. To chyba wszystko.
Długo, można by już zmienić, prawda? Na kogoś młodszego.
A czy... Nie, tacy ludzie są pewni.
<laughs>
A ile ma Pani pod opieką osób?
Kobiet należy 22, ale zmniejsza się, bo umierają, wiadomo, odchodzą, wyjeżdżają, uczyć się.
Kobiet?
Było 22. Jest coraz mniej. Muszę się przyznać z ręką na sercu. A zespół jest teraz też coraz mniejszy. Było nas 8, a teraz jest nas 5. Jedna wyszła za mąż, druga z jakichś tam innych powodów. Najprzyjemniejsze, że wyszła za mąż na inną wioskę i tylko dlatego nie może być z nami.
Dobrze, dziękujemy za wywiad.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Rozmawiamy z panią Krystyną Żebrowską, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich z Rudki. Czy może nam pani powiedzieć, kiedy powstało koło?
W 1961, bo to wspólnie z tym, z kółkiem rolniczym.
A kto był założycielem, przewodniczącą pierwszą?
To pierwsza Malinowska Helena.
Czym zajmuje się koło?
Ja naprawdę nie wiem, co to <laughs> wam rzeknąć z tym zajmowaniem. No po prostu no, dbaniem o porządki. No i co tam jeszcze więcej? Coż tam jeszcze by więcej do tego dodać? No, estetyka wsi i tyle. Nic tam więcej.
A czy mają panie jakiś swój znak rozpoznawczy? Jaką cechę typową dla was?
Nic. My nie mamy. Nie mamy.
A którą jest pani z kolei przewodniczącą?
Ja uważam, że trzecią. Trzecia. Trzecia na pewno. Trzecia numer B. To już teraz.
Dziękujemy.
Dzięki.
Rozmawiamy z panią Grażyną Kielech, przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Boruniu. Od jak dawna istnieje koło?
Koło w Boruniu powstało w 1961 roku wraz z kółkami rolniczymi.
Ale pamięta pani, kto był pierwszym założycielem, pierwszą przewodniczącą?
Pierwszą przewodniczącą, pierwszym założycielem była pani Cecylia Dobosz. Po niej była pani Felicja Herbut i od 1984 roku jestem ja przewodniczącą. To już jest 27 lat.
A czym zajmuje się koło w Boruniu?
No koło w Boruniu, no to jest tak, można powiedzieć, że to jest małe koło, nie mamy tam, bo raczej koła takie, które przylegają, mają na wsiach straże pożarne, to im jest lepiej, łatwiej, bo straż pożarna, no to bardziej jest taka, no więcej tak działa, nie? A samo koło to tak no ciężko, ale coś tam bierzemy w każdych tak gminnych tych uroczystościach, to nasze koło bierze udział czynny, można powiedzieć tak, że czy jakieś tam są potrzeby do gminy, do tych uroczystości, jakieś pieczenie ciast, czy coś tam, to my wszystko staramy się wykonać, żeby nie być takim ostatnim kołem, że dajmy na to, że daleko jesteśmy i że jesteśmy małym kołem.
A czy mają Panie jakiś swój znak rozpoznawczy?
No jak do tej pory to raczej nie mamy tego znaku rozpoznawczego, że jakbyśmy się prezentowały. Jakby zachodziła taka potrzeba, nie, że gdzieś tam musimy się zaprezentować, no to wtedy trzeba by było to nad tym pomyśleć, żeby to stworzyć takie coś.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Zawsze w sercach naszych koło wyryło ślad i znojne ideały rozwija jak ten kwiat. Bo każda z nas kobieta w kole powinna być, społeczna sprawa święta, dla niej będziemy żyć. Bo każda z nas kobieta w kole powinna być, społeczna sprawa święta, dla niej będziemy żyć. I musiał kiedyś pierzchnąć ciemnoty wiejskiej cień, a w drogiej ojczyźnie naszej zabłyśnie jasny dzień. Bo każda z nas kobieta w kole powinna być, społeczna sprawa święta, dla niej będziemy żyć. Bo każda z nas kobieta w kole powinna być, społeczna sprawa święta, dla niej będziemy żyć.